Siemano, siemano, siemano. Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Jak zauważyliście, przekroczyliśmy magiczną liczbę tysiąca pięciuset subskrybentów. Z tej okazji rozdamy dropy z tych oto trzech pudełeczek Special Collection Team Instinct, Team Valor i Team Mystic. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć dropy z tych pudełeczek? Napisać w komentarzu hashtag PokeGemCollector, hashtag sklep PokeWave i napisać, czy jesteście za Teamem Instinct, za Teamem Valor, czy za Teamem Mystic i wyjaśnić dlaczego. Więc sprawa dość prosta. Oczywiście komentarz musi być chwytliwy, muszę zwrócić na niego uwagę i pod tym komentarzem wtedy, który wygra dropy z danego pudła, napiszę informację, żeby się skontaktowała ta osoba ze mną na Discordzie, więc myślę, że konkurs prosty, a fajne rzeczy do zgarnięcia. No dobra, to chyba byłoby na tyle z gadania. Przechodzimy do otwierania. Zacznijmy sobie od tym, Teamu Instinct. Możemy też sobie z ciekawości sprawdzić, tak jak na naszych starszych filmikach na kanale, który tutaj team będzie najlepiej dropił. Bo może też się nad tym zastanawiacie. No Jezu. Dobra, tutaj będzie widać, który team jest który. Ja już nie będę pamiętał. Nie znam nazw tych teamów. No, trochę się w Pokemon Go gra. Ja jestem oczywiście team czerwony. Mówiło się zawsze u mnie kolorami. Nikt nie mówił nazw tych teamów, tak jak tutaj na tych pudłach jest napisane. Dobra. Ja sobie to rozpakuję, położymy sobie piny. Będziemy mówili, że na przykład Blanche wygrała. Najpierw sobie wyjmiemy promeczki. O, fajna promeczka. W sensie fajną ma strukturę. Akurat promeczka mi się bardzo podoba. Standardowo wszystko leci na podłogę. No i mamy tutaj na razie boosterki od Blanche. Może tutaj przyspieszę trochę. Dobra, wszystko mamy gotowe. Pięknie naszykowane. Mamy Spark, Candelę i Blanche. Zaczynamy od Spark i sprawdzamy Dropixy. Tutaj mamy Venusaura Holo. Ale Holo jest w każdym paku, więc tutaj za bardzo do Holo nie przywiązujemy uwagi. Weźmy jeszcze jednego Sparka. Wow, Blanche. Bardzo fajna karta. Z tego, co już zauważyłem, rzadko to dropi. Więc sobie odkładamy ją tutaj na lewą stronę. W sensie Pokemon Go wcale tak dobrze nie dropi. W sensie trudno tutaj o drop według mnie.
Charmander, Charmander, Blastoise, czyli kolejne holo. Tutaj macie od razu kodzik na Team Instinct. No prawie cały Team Instinct za nami. Spinarak. I to jest Ditto. Widzicie? Tutaj jest taki mały znaczek Ditto i to oznacza, że to jest Ditto, ale ja nie będę go odklejał, bo już Ditto mam. Jeżeli ktoś wie, to możecie też dodatkowo w komentarzu konkursowym nawet napisać, czy Ditto może być na rewersie pod tą naklejką, bo tego nie wiem. Albo na Discordzie dajcie mi znać, żeby tam nie dodawać do swojego konkursowego komentarza, który może zgarnąć dropy. Venusaur na rewersie i Lapras. No i ostatni Spark. Sprawdzamy, co to będzie. Dragonite V. No więc mamy Blanche i Dragonite'a V. Teraz tak, tutaj Candela, proszę bardzo, Team Valor. Kodzik na całe pudło dla Was. No promeczki na pewno znajdą się w tych paczkach do Was. Może dorzucę jakieś koszulki. O, Radiant Venusaur. Ładnie. Bardzo ładny radiancik. Kurczę, mało koszulek mam. Kończą się koszulki. To teraz, nie to, że na złość, ale teraz zacznie dropić, żebym musiał iść po koszulki. Znaczy daleko nie mam, no ale... Solrock Gyarados. Candela tutaj drugim boosterem się nie popisuje. No na razie w Sparku Rainbow Trainer, więc mocna konkurencja tam jest. Bibarel i Conkeldurr. No więc fałeczka. Fałeczka na pewno też leci do Was. Tutaj fajne paczuszki dla Was z tych dropów przygotuję. Myślę, że warto wziąć udział w konkursie. To Spinarak nie. Był Ditto, Moltres, no i tutaj już nic bardziej ciekawego. Kolejny pak. U mnie odcinki są szybkie i konkretne. To już mam nadzieję zauważyliście. Slaking V. Więc zostawcie suba, łapę i koniecznie dołączajcie do Discorda, bo dużo się działo przez te ostatnie dwa tygodnie na Discordzie. Może na YouTubie mniej, ale na Discordzie dużo się działo, więc dołączajcie.
Tutaj Bulbasaur, no i Snorlax sobie śpi. Dzisiaj jest bardzo ciepło. Dodatkowo tutaj te lampy, które świecą na mnie i na karty, rozgrzewają atmosferę porządnie. Dobra, tutaj fałeczki na razie bez koszulek, bo jest mało. Nie mówcie nikomu. Dobra, no i tutaj mamy Blanche. Fajne te pudła nawet. Dużo w nich jest boosterów. Jest też w nich fajna promeczka, więc mi się podobają. Tutaj oczywiście konkurs jest też dzięki współpracy ze sklepem PokeWave, dlatego w komentarzu też musicie napisać hashtag sklep PokeWave. Link do sklepu jest w opisie. Możecie obczaić, co tam fajnego zostało. No i oczywiście tutaj ze sklepem PokeWave przygotowaliśmy dla Was kod na darmową dostawkę. O, kolejny Radiant. Na darmową dostawę, tam od dwustu złotych jest darmowa dostawa. No i przy tych cenach na PokeWave naprawdę fajne rzeczy można wyrwać. Zobaczcie. Co tu się stanęło? No nic dobrego tutaj z tym kameruptem się nie wydarzyło. Niestety. Dobra, lecimy dalej, sprawdzamy. No podorzucam też jakieś fajne karty, jakieś te holo Pikachu i tak dalej. Tak, żebyście byli zadowoleni. I tutaj mamy Slakinga V. Slaking V, piękny fularcik. Leci do Venusaura. No i dwa boosterki nam już tylko zostały. Szybko idzie. Odcinku Pokegema. Szybko idą. I last... O! Patrzcie, co dla was znalazłem. Last Pack Magic. Niedługo też myślę, jakiś live'ik się pojawi. Zrobimy sobie jakieś box breaki. Conkeldurr V. Też full arcik. No i też całkiem ładny, muszę wam powiedzieć. Patrzcie. Czyli tutaj dwa full arciki w tym boksie. No dobra, czas na werdykt, kochani. Tutaj mamy Radiant Venusaura i dwa full arty. Ale tutaj jest trainer. Ale ja nie przepadam za kartami Rainbow, więc według mnie Blanche. Według mnie Blanche wygra. Według mnie wygra Blanche. Ja wam jeszcze raz przypomnę zasady konkursu, bo te wszystkie dropiki dzisiaj rozdaję i są dla was do zgarnięcia. Przygotuję jakieś fajne paczki. Tutaj z tego bulku powyciągam też te fajniejsze holo i no, powędruję do tych paczek. Dorzucę też te piny i te promeczki. Tutaj nie ma z tym problemu. Co trzeba zrobić? W komentarzu napisać hashtag sklep PokeWave, hashtag PokeGemCollector i napisać, który team wybieracie. I dlaczego. Żółty, czerwony czy niebieski.
Musicie się rozpisać, komentarz musi być chwytliwy i złapać mnie za oko. <laughs> Dobra, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki, że jesteście, zostawcie suba, łapę i jak tęskniliście za odcinkami, to zostawcie dwie łapy albo i trzy łapy, jak to możliwe. Dzięki, widzimy się w następnych filmach. Cześć!